Tak, chciałem powiedzieć jedną rzecz, zanim odpalisz szybko tego jeszcze klipa.
Mhm.
Chciałem powiedzieć, że napisałem tą piosenkę, napisałem tą piosenkę w pięć minut na kiblu, kiedy delikatnie. Także mam nadzieję, że to docenisz, tak? Ja idę, ja idę. Ale jednak napisałem piosenkę.
No dobra, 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 no.
To nie miało być tak krótko. Ja upiłem ciebie wódką. Ty jesteś taki ładny. Jesteś moją małą prostytutką. Oj, Piotrze, wiesz, że kocham cię. Wsadziłeś mi łapę w g***. Ja robię z tobą to, co chcę. Przypominasz mi o tacie, o. Widziałem cię w okularach. Cieszyła się twoja stara. Ojciec sądził se browara. Ja jeździłem tobie nim po warach, o. Ty byłeś w żółtej kurtce. Jeba trochę potem. Twój stary po domu chodzi w muszce i r- z moim kotem, co? Ty masz rudą mysią mordę, a ja mam pełne gacie. No i mamy mały problem. Miałem nie mówić o prostacie już. Jesteś taki zgrabny. Ważysz siedemdziesiąt kilo. Choć już bez majtek, bezkarny. Podziurawiłbym cię moją szpilą. O. Nie bądź taki niedostępny. Ja ciebie, Piotrusiu, proszę.
W ogóle.
Bo za takie k***a teksty wsadzę tobie w dupę moją kosę. O. No i tutaj się zatrzymałem, bo skończyłem srać.
A